Szanowni Państwo, szanowny Panie Prezydencie i Panie Wiceprezydencie, wszyscy przedstawiciele fantastycznych instytucji koszalińskich, które zechciały przyjąć zaproszenie do wydarzenia wyjątkowego na mapie kulturowej Koszalina, uwielbianego, nie, mogę tak śmiało powiedzieć, od blisko 20 lat przez naszych mieszkańców. No cóż, Noc Muzeów zobowiązuje muzeum właśnie do tego, aby ten wieczór i ta noc była wyjątkowa. I powiem Państwu tak, że dzięki temu, że tak wspaniałe instytucje, których przedstawiciele za chwilę przedstawią, jaki program wyjątkowy przygotowali i w tym roku, udało się pod egidą właśnie panów prezydentów i pana, jeśli mogę pozwolić sobie panu podziękować panu Sebastianowi Tałajowi, wiceprezydentowi, który, że tak powiem, uczestniczył od początku bardzo intensywnie w tym, aby ta koordynacja przebiegała owocnie. Chcę powiedzieć, że przed nami moc atrakcji. Zapraszamy na inaugurację na 18 godzinę 17 maja tutaj na dziedziniec muzeum, gdzie właśnie też przedstawiciele poszczególnych instytucji powitają Państwa. Będą też do pobrania już też liczne niespodzianki, w tym karnet, że tak powiem, dla wszystkich, którzy będą chcieli odwiedzić poszczególne instytucje na mapie Koszalina i zbierać będziecie Państwo pieczątki. O godzinie 22, tak zwany wielki finał, również na dziedzińcu w Koszalinie będzie losowanie zwycięzców, ale także rozstrzygnięcie konkursu muzealnego, bo taki przygotowujemy. Ja skupię się na tym właśnie, co przygotowują moi koledzy i koleżanki tutaj w muzeum. Nowe wystawy, proszę Państwa, już w najbliższą niedzielę o 11 wernisaż reorientacji odsłona kolekcji sztuki współczesnej, ale 17 maja myślę, że wyjątkowym wydarzeniem będzie również szereg wystaw historycznych. Pierwsza z nich, spacer po historycznym i zabytkowym Koszalinie, współtworzona w oparciu o kolekcję zabytków historycznych z muzeum, ze zbiorów muzeum, ale również we wsparciu, że tak powiem, z kolekcjonerami i miłośnikami historii Koszalina. Miłośników i pasjonatów historii Koszalina, znanych i lubianych, tak to też przedstawię, aktywnie promujących historię, opowiadających, zachęcających, prowokujących do rozpraw historycznych, będziecie Państwo mogli wysłuchać na panelu właśnie pod tytułem Dawnego Koszalina Czar, który poprzedzi też prezentacja materiałów multimedialnych właśnie opartych o ikonografię, zdjęcia, filmy z tych, że tak powiem, nie tylko 80 lat, ale, że tak powiem, historycznego i powojennego Koszalina. Wydarzeniem wyjątkowym będzie wystawa historyczna pod tytułem 1945 – Koniec i początek, 80 lat polskiego Koszalina. Zachęcam serdecznie. Jest to wystawa tworzona w oparciu oczywiście o zbiory koszalińskie, ale również Koszalińskiego Muzeum, ale również właśnie na które składają się dary koszalinian. Myślę, że to będzie szczególne przeżycie i okazja do wspominania i też budowania kolejnych planów muzealnych. Na terenie dziedzińca będzie scena, na której zaprosimy razem z Kubą Grabskim do Muzycznego wehikułu czasu i do wspólnego wspominania, ale poprzez rozśpiewanie, więc myślę, że to będzie też fantastyczna przygoda i troszeczkę może inna forma też opowiadania i wspominania przy rytmach piosenek polskich. Z kolei, jeżeli chodzi o wszystkie działy tutaj nasze, również i etnografia, dział archeologiczny, dział sztuki dawnej i również dział sztuki współczesnej, dział historyczny przygotowały fantastyczną wystawę pod tytułem Skarby Muzeum, czyli Muzeum w pięciu odsłonach. To również miejsce, w którym będziecie Państwo mogli obejrzeć zabytki, dotychczas najczęściej nieudostępniane i niewyciągane z magazynów, że tak powiem kolokwialnie. Strefa edukacyjna, na to poświęciliśmy całą jedną salę wystawienniczą. Tam również w tematach i historycznych, ale również popularnych tematów, które przyciągają najmłodszych, będzie można właśnie nie tylko bawić się w gry planszowe, w duż wielkoformatowe, ale przede wszystkim będzie można obejrzeć Koszalin pod lupą, ponieważ razem z projektem Koszalin będzie prezentowana, można powiedzieć, już słynna makieta dawnego Koszalina z lat 30., ale nie tylko. Zaprezentujemy również makiety, które powstały na wystawy muzeum tutaj w Koszalinie, ale także też prezentacje przygotowane przez najmłodszych z jednej ze szkół koszalińskich. Do tego również nasz dział oświatowy przygotował szereg niespodzianek. Wspomnę tylko o zabytkomacie. Ale co to będzie? Zapraszam oczywiście 17 maja od godziny 18 do 24. Również fotobudka, będzie można zabrać ze sobą pamiątkę, no a przede wszystkim moc, moc fantastycznych wrażeń i apetytu na przyszły rok. Dla pana prezydenta oczywiście. <laughs> Dziękuję. I oczywiście dla pana wiceprezydenta. Ja również dziękuję. Oczywiście liczę na to, że panowie będziecie też, że tak powiem, żywą reklamą fantastycznego wieczoru.
Bardzo miło mi poinformować, że po raz pierwszy Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa Oddział Terenowy w Koszalinie pojawi się na tak ważnym wydarzeniu dla Koszalina, jakim jest Noc Muzeum. I od razu pojawimy się w dwóch lokalizacjach. Pierwsza lokalizacja to jest dziedziniec muzeum i tam wspaniałe koła gospodyń wiejskich zaprezentują swoje regionalne wyroby oraz rękodzieła. Dla najmłodszych mamy niespodziankę, będzie to koło wiedzy Kupuj świadomie, więc trochę edukacji, ale też będą nagrody. Druga lokalizacja to jest zespół szkół numer 1, tak zwany Ekonon. Tutaj jest wspaniała współpraca z młodzieżą z klas gastronomicznych, ale tutaj szerzej powie dr Łukasz Gładysiak o tych działaniach, ponieważ on tutaj bardziej koordynuje.
Koszaliński Ekonom włącza się po raz kolejny do Nocy Muzeów. Tak jak pani dyrektor powiedziała, hasłem, które nas łączy, jest 80 lat polskiego miasta. I również właśnie ten motyw będzie nam towarzyszył, także zapraszamy standardowo od godziny 18:10 po rozpoczęciu, jak Państwo tutaj w muzeum już oficjalnie zaczniecie nasze wydarzenie. Zapraszamy do nas, między innymi oczywiście do nas i tam to, co przyciąga chyba najbardziej, czyli zwiedzanie nieznanych W powszechnym odbiorze zakątków szkoły. Jeżeli chcecie Państwo zobaczyć, gdzie na przykład mieszkali rodzice słynnego pioniera lotnictwa Hansa Grade, to jest to okazja właśnie, żeby przyjść do nas. W rolę przewodników wcielą się uczniowie klas o profilu turystycznym, więc też z młodzieżą razem będziecie Państwo zwiedzali nasz budynek, jeden z najstarszych notabene obiektów oświatowych w Koszalinie. Na szkolnym, czyli po jakby tej drugiej stronie od ulicy Andersa, będzie czekał piknik, który organizujemy razem z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa Oddział Terenowy w Koszalinie, Radą Osiedla Śródmieście i pasjonatami historii, bo tam ekspozycja żywa w postaci stanowiska rekonstrukcyjnego związanego z 1945 rokiem i tutaj przy współpracy ze Stowarzyszeniem Gryf i Stowarzyszeniem Rega taką ekspozycję przygotowaliśmy. Oczywiście poczęstunek, strefa produktu tradycyjnego. Nasi uczniowie z klas gastronomicznych między innymi właśnie poprzez warsztaty, które wcześniej prowadzone były razem z Kowrem, przygotują dla Państwa poczęstunek podpłomykowy, ale nie tylko. Będzie pokaz live cooking, gdzie będziemy próbowali sięgnąć do tradycji kulinarnej naszego miasta i to też oczywiście będzie przygotowane dla Państwa, więc każdy, kto będzie chciał się najeść, to również do nas zapraszamy serdecznie, bo to przyciąga. Oprócz tego klasyczny Koszalin, który z nami jest już po raz kolejny i wystawa Retro Moto, to na dużej sali gimnastycznej będzie można zobaczyć i zabytkowe samochody, i zabytkowe rowery, bo to też element, który jest bardzo ważny dla naszej szkoły. W bibliotece szkolnej czekać będą pionierzy, czyli Koszalińska Żywa Biblioteka. Będzie można porozmawiać o tym, jak Koszalin wyglądał tuż po II wojnie światowej z ludźmi, którzy z tą historią się stykali. Dalej, szanowni Państwo, ekspozycja pamiątek szkolnych. No mamy dzienniki, mamy kroniki z lat 40., więc będzie można przyjść, zobaczyć, być może odszukać siebie, bo wiem, że wielu absolwentów nas odwiedza, a dodatkowo element, który jest też nowym, ale bardzo takim promującym aktywny sposób spędzania wolnego czasu, czyli nocny rajd rowerowy, ale to już kolega z Frajdy na rowerze powie więcej. Także zapraszamy serdecznie od 18:10 do 21:30 w mury Koszalińskiego Ekonoma przy ulicy Andersa.
Wspólnie z Koszalińskim Ekonomem przygotowaliśmy nocny rajd rowerowy, także po tych wszystkich pysznościach, które czekają w Ekonomie, zapraszamy do spalenia tych kalorii na rowerze. Ruszamy o godzinie 20 lub tuż po godzinie 20 z boiska za Ekonomem. Mamy do przejechania trasę około 13 km po ścieżkach rowerowych. Zapraszamy na dowolnym typie roweru, mogą być to nawet rowery elektryczne. Nie ma tutaj większego znaczenia. Jedziemy głównie ścieżkami rowerowymi z asystą policji i po 13 kilometrach kończymy naszą trasę na dziedzińcu muzeum.
Nasze muzeum to głównie historia polskiej wojskowości i takie tematy przygotowaliśmy na Tę Noc Muzeów. Głównie to będzie historia roku 1945 na Pomorzu Środkowym, czyli historia walk na Wale Pomorskim, o Kołobrzeg, o Koszalin, w Kotle Świdwińskim. Jest to wystawa czasowa poświęcona temu wydarzeniu, ale również wiele interaktywnych wydarzeń, które można spotkać na naszym dziedzińcu i na salach wystawowych. Będą stanowiska grup rekonstrukcyjnych, kolekcjonerów, którzy prezentują swoje zbiory. Będzie przygotowane stanowisko z trenażerami wojskowymi, przygotowane przez żołnierzy Centrum Szkolenia Sił Powietrznych i wiele stanowisk animacyjnych, gdzie poprzez zabawę i gry, konkursy prezentujemy historię polskiej wojskowości. Ciekawostką, którą uruchamiamy po raz pierwszy w tym roku, jest symulator strzelania na czterolufowym karabinie zespolonym ZPU-4, więc każdy może wczuć się w rolę przeciwlotnika i poczuć się, co czuli żołnierze, czy co czują żołnierze polujący na samoloty nieprzyjaciela. Jest przewidziany koncert orkiestry wojskowej i koncerty animatorów muzycznych, którzy przygotowali specjalne pieśni wojskowe na ten czas wystąpień. Przygotowane są stanowiska nie tylko dotyczące historii uzbrojenia i tych dawnych rzeczy związanych z Wojskiem Polskim, ale również współczesne stanowiska poświęcone współczesnej broni, współczesnym mundurom, współczesnemu wyposażeniu wojskowemu i każdy uczestnik będzie mógł przymierzyć, sprawdzić się, zobaczyć, czy jest to na jego siły i czy wojsko to jest może sposób na jego życie. Dlatego zapraszamy do nas również. Jesteśmy od godziny 17 do godziny 23:30. Drzwi są nasze otwarte. Zapraszamy serdecznie.
My po raz pierwszy przystępujemy do tej edycji Nocy Muzeów. Jesteśmy przygotowani na Państwa wizyty. Zapraszamy do budynku delegatury, który owiany jest poniekąd tajemnicą. Różne rzeczy ja słyszałem, nie będąc mieszkańcem Koszalina, o tym budynku. Sam to sprawdziłem, więc zapraszam. Wiele ciekawostek na Państwa tam czeka. Przejdziemy od strychu po same piwnice. Nie powiem, że lochy, bo lochów tam nie ma. Tak, kazamaty pan prezydent podpowiada. Wolałbym nie. Natomiast przygotowaliśmy dla Państwa rodzaj wycieczki. Chcemy Państwa zapoznać także z historią nie tylko miasta Koszalina, ale także obecnie w Galerii Wojewody uruchomiona jest kolejna wystawa. Będzie osoba, która będzie opowiadać o różnych wydarzeniach i kulturalnych, i historycznych, które działy się w Koszalinie i w regionie. Zapraszamy Państwa od godziny 18. Co pół godziny będzie uruchomiona kolejna wycieczka. Także jest wiele miejsc, w których na pewno nie widzieliście, na pewno nie zajrzeliście, a my tam będziemy czekać na Was i gorąco zapraszamy.
U nas generalnie będzie tak jak zawsze. Jakby sprawdziła się konwencja tego, także będą jeździły pociągi ze stacji na lokomotywownię. Można przyjść albo na Kolejową 4, albo na Lechicką 54G.
Pomiędzy nimi będzie jeździł właśnie pociąg w postaci spalinowego motowozu. Na lokomotywowni odbywa się, pokazujemy to, co tam jest, czyli można zobaczyć tą kolej od zaplecza, w jaki sposób remontujemy, utrzymujemy te pojazdy, w jaki sposób są przygotowane do ruchu. Będzie tam obecna nasza załoga prawie cała, także można porozmawiać, a nawet dzieci u nas wiedzą bardzo dużo o kolei wąskotorowej. Na stacji będzie można skorzystać z przejazdu lokomotywą, będzie można w niej przejechać razem z maszynistą. Oprócz tego będzie dostępna drezyna ręczna. Swoją obecność potwierdził także Straż Ochrony Kolei, Ochotnicza Straż Pożarna, a z takich nowości, których do tej pory nie było, będzie obecna kolej Lilipucia, czyli takie małe pociągi, na które można usiąść. To u nas. Także zapraszamy od godziny 18 do 22. Po godzinie 22 już jako normalny pociąg rejsowy pojedzie pociąg do Manowa jako taka nocna przejażdżka. Serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Teraz proszę pana Tomasza Adamskiego ze Stowarzyszenia Historyczno-Eksploracyjnego Odkrywcy.
Dzień dobry, Tomasz Adamski, Stowarzyszenie Historyczno-Eksploracyjne Odkrywcy. Chciałem Państwa zaprosić do naszego salonu historycznego, który mieści się w dawnym schronie przeciwlotniczym pod hotelem Gromada. Przygotowaliśmy tam 9 pomieszczeń tematycznych. Są to pomieszczenia, gdzie są wystawy w miarę stałe, chociaż staramy się co chwilę coś tam zmieniać, więc posiadamy teleportowany z czasów PRL-u do naszego schronu sklep oraz pokój mieszkalny. Jest też pomieszczenie poświęcone historii browarnictwa koszalińskiego i nasze gruzowisko, które przedstawia Koszalin tuż po działaniach wojennych, także pokój Herberta. Mamy salę wystawienniczą zmienną. Teraz akurat mamy rzeczy poświęcone ogólnie Koszalinowi, ale jest też okres przedwojenny i tak jak i powojenny, więc ten zakres czasowy jest dosyć, dosyć spory. Przygotowaliśmy też salę regimentową, gdzie przedstawiamy historię 54. Regimentu, który w Koszalinie i Kołobrzegu stacjonował w okresie I wojny światowej. Przygotowaliśmy nam też, udało nam się tam przygotować okopy z czasów I wojny światowej, także bardzo ciekawa sprawa. Przygotowaliśmy też dwie nowości. Jest to szopa dziadka. Wiadomo, w szopie dziadka zawsze dużo różnych ciekawych rzeczy. I kącik wiejski. No i na koniec coś, co cieszy się u nas zawsze największym zainteresowaniem, tam są największe kolejki, to jest nasze przejście podziemne. Przy czym w tym roku przygotowaliśmy jeszcze w tym przejściu dodatkową atrakcję, ale to trzeba będzie już na własne oczy zobaczyć. Także zapraszam do salonu pod hotelem Gromada. Od godziny 17 na Państwa czekamy.
Dziwnym zrządzeniem losu po 700 latach wróciliśmy na dawne ziemie słowiańskie. To jest pierwsze zdanie kroniki parafialnej zapisanej przez pierwszego księdza katolickiego w Koszalinie, ojca Nikodema Szałankiewicza. I Instytut Pamięci Narodowej wspólnie z parafią franciszkańską właśnie chce przypomnieć tą historię, upamiętnić pionierów Którzy tutaj przyjechali wraz z grupą mieszkańców Gniezna 26 maja 1945 roku i rozpoczęli pracę duszpasterską w Koszalinie i w całym powiecie koszalińskim. I tą historia będzie przewodnia w tym dniu. Będziemy dla Państwa dyspozycji od godziny 18 do godziny 24, ale też przygotowaliśmy dla najmniejszych, dla najmłodszych odwiedzających strefę dla dzieci. Będą filmy animowane o tematyce historycznej. Będzie można wykonać własnoręczną przypinkę o tematyce historycznej, bądź zagrać w gry planszowe, które przygotowali nasi edukatorzy. I kiedy rodzice będą zajmowali się historią, poznawaniem historii, to dzieci będą miały okazję, żeby pobyć troszeczkę same właśnie razem z naszymi edukatorami.
Włączamy się <clears throat> w Noc Muzeów poprzez zagranie dwóch spektakli dedykowanych tej Nocy Muzeum. Zaraz powiem, na czym ta dedykacja między innymi będzie polegać, a o godzinie 17 zagramy na dużej scenie spektakl Piosenka jest dobra na wszystko, czyli piosenki z kabaretu Starszych Panów, duetu Przybora-Wasowski. Znane przeboje, także tutaj nie trzeba reklamować, nie trzeba specjalnie zapraszać. I o godzinie 19:30 na scenie na zapleczu zagramy dla Państwa Rozkłady jazdy, znany tekst komediowy autora czeskiego Petra Zelenki. Dlaczego dedykowane są te spektakle? Dlatego, że po pierwsze reklamujemy te spektakle jako część Nocy Muzeum, a po drugie w dolnym foyer teatru będzie przygotowane specjalne stanowisko, w którym będzie można przed, po spektaklach zrobić sobie pamiątkowe zdjęcia przy użyciu nakryć głowy i strojów z różnych epok z naszego magazynu. I teraz jeszcze chciałem powiedzieć Państwu o rzeczy, której Państwo nie znajdziecie w rozpisce Nocy Muzeów. Otóż my właśnie chcielibyśmy udostępnić wszystkim, otworzyć nasze magazyny kostiumów i rekwizytów dla wszystkich organizatorów Nocy Muzeów. Jeżeli Państwo macie jakąś wyobraźnię idącą w tym kierunku, że potrzebujecie czegoś Państwo od nas, to zapraszamy serdecznie i będziemy próbować tutaj. No, ja sobie wyobraziłem tutaj, jak pan z kolei wąskotorowej mówił, że na przykład w jakimś kontuszu maszynista, prawda, mógłby, uatrakcyjniłoby to. Także zapraszamy do nas. Mamy stroje nie z epoki, bo to już u pani dyrektor, to jest z epoki, ale mamy tak odwzorowujące każdą epokę w zasadzie historyczną.
Szanowni Państwo, mamy przygotowane w tym roku dwa wydarzenia. Miejsce tych wydarzeń to będzie muzeum, siedziba Muzeum Koszalińskiego. Pierwsze z nich to jest prezentacja prac projektowych z zakresu projektowania 3D w zespoleniu z nowymi technologiami, jakimi jest hologram. I tutaj poza tym, że będą przedstawione doskonałe prace studenckie, to też ważnym jakby celem jest Poszerzenie czy pokazanie, zaprezentowanie tego, że zespolenie z nowymi mediami jest też bardzo istotne w procesie zarówno dydaktycznym, jak i też tym projektowym. Do tego będą też prezentowane makiety studenckie, makiety architektoniczne, które powstały w pracowni projektowania u pani dr Moniki Madej. Te prace będą jakby ustawione tutaj w przestrzeni muzealnej. Drugie działanie to będzie działanie bardziej spontaniczne, które będzie polegało na tym, iż studenci z studenckiego koła o takiej przewrotnej nazwie Kreatura będą prowadzić działania malarskie i będą do tych działań zapraszać osoby, które akurat będą zwiedzać muzeum. Jeżeli chodzi o te warsztaty, jeżeli tak to mogę nazwać, warsztaty malarskie, to one rozpoczynać się będą tuż po godzinie 18. Także serdecznie zapraszam.
W tym roku Miejski Zakład Komunikacji zaprasza podwójnie na edycję Nocy Muzeów, ponieważ łączymy całe miasto, łączymy wszystkie punkty, które w tym roku zostały uruchomione dla zwiedzających. Łączymy poprzez uruchomienie dwóch linii, niebieskiej i zielonej. Będą to bezpłatnie autobusy, które będą kursowały pomiędzy wszystkimi punktami. Centralnym punktem oczywiście jest muzeum i tutaj będzie można dotrzeć na to główne wydarzenie rozpoczynające całą noc na godzinę 18. Jak i później te autobusy oczywiście rozjadą się, zwożąc wszystkich zainteresowanych z różnych miejsc Koszalina do tych punktów. Dodatkowo też po zakończeniu całej imprezy, czyli po godzinie 23 i po godzinie 24, autobusy odwiozą też wszystkich zwiedzających, którzy zgromadzą się w muzeum, do swoich domów. Także bardzo zapraszam serdecznie do korzystania z tych autobusów. A drugą sprawą jest fakt, że zajezdnia MZK również na Noc Muzeów zostanie otwarta. Zajezdnia MZK, ulica Gnieźnieńska 9, tutaj razem ze Stowarzyszeniem Miłośników Komunikacji Miejskiej, które prowadzi Muzeum Komunikacji Miejskiej w zajezdni MZK, będzie można zwiedzać zajezdnię, zobaczyć autobusy, nie tylko te, które współcześnie kursują po ulicach Koszalina, ale także zabytkowe i to będzie niespodzianka, więc serdecznie zapraszamy. Będzie można porozmawiać również o komunikacji miejskiej i plażowej. Tutaj nasz już wieloletni przyjaciel, pan Gołubicki, który zajmuje się historią komunikacji miejskiej, będzie taką żywą książką. Jak również żywymi książkami będą sami kierowcy autobusów. W każdym z eksponowanych autobusów będzie kierowca, z którym będzie można porozmawiać. Będzie też można usiąść za kierownicą autobusu i po prostu zrobić sobie zdjęcie. Także bardzo serdecznie zapraszamy nie tylko do zajezdni MZK, ale także do autobusów linii niebieskiej i zielonej, które będą łączyły wszystkie wymienione i omówione tutaj punkty.
Ja chciałabym tylko dopowiedzieć, że jeżeli chodzi o pierwszą prezentację projektową, jaka będzie miała miejsce, to tutaj przygotowana została pod okiem pani doktor Aleksandry Gołdyn i pani doktor Pauliny Kminikowskiej, natomiast koło studenckie Kreatura będzie tutaj działać pod opieką pani magister Sary Olszewskiej.
Zagroda Jamneńska zaprasza serdecznie, absolutnie wyjątkowe wydarzenie. Pan Marcin Piotrowski, że tak powiem, nasz fantastyczny owczarz, człowiek z pasjonata, który przywraca tradycje historyczne Pomorza Koszalina związane właśnie z hodowlą owiec. Więc ulica Owczarzy w Zagrodzie Jamno, do tego koncert na instrumentach pasterskich, do tego prelekcje, spotkania, występy artystyczne zespołu ludowego Popowianki. To wszystko w Jamnie. Do tego cieszę się bardzo, myślę, że to jest bardzo, bardzo fantastyczne, że nasze koszalińskie MZK włączyło się i połączy w zasadzie wszystkie nasze punkty i również właśnie z Jamna będzie można dotrzeć nie tylko na wielki finał o 22, gdzie spotkamy się, podsumujemy, nagrodzimy, ale o 22:30 na zakończenie, na wielki finał zapraszamy na wyjątkowy film wpisany w epokę, w klimat, Prawo i pięść z 1964 roku. Myślę, że każdy z nas ten film zna, a w tak zwanym Open Air Kino w dziedzińcu muzeum będzie można i artystycznie, i też troszeczkę wejść w ten klimat, a jednocześnie też podsumować to, co za nami.